Pogadanki to dlaczego Janusz Korwin Mikke lubi Władimira Putina. Lubię omawiać różne problemy polityczne w nawiązaniu do tego, co mówi Janusz Korwin Mikke, ale nie dlatego, że jestem jakiś jego wielkim zwolennikiem, czy tak, czy przeciwnikiem, bo nie jestem ani jednym, ani drugim właściwie. Zależy co mówi, <laughs> zależy do czego się odnosi, zależy jak komentuje. Także, ale uważam, że Janusz Korwin Mikke ma tą zaletę, której nie ma większość polskich polityków, że, znaczy, czy komentatorów też politycznych, że no, stanowi inspirację do różnych ciekawych rozważań. Dlatego, że on właśnie reprezentuje, Korwin Mikke właściwie z grubsza uważa, że to wszystko, czym się zajmowały państwa w drugiej połowie XIX wieku, to jest to prawidłowa wersja działalności państwa, natomiast obecnie nieprawidłowa. A ponieważ jest to częściowo prawda, a częściowo nieprawda, no, znaczy przynajmniej moim zdaniem. Niektóre państwa rzeczywiście, główny problem dla Mikkego to jest oczywiście przerost rządu i przerost jakby ideologii, które pozwalają rządowi bardziej ingerować w życie obywateli. Generalnie ma tutaj rację, że rządy naprawdę nie mają żadnych limitów, potrafią nawet tworzyć różne, nadinterpretować różne zjawiska, żeby wycisnąć coś nawet z walki z ociepleniem klimatu, nie mówiąc już o innych kwestiach. No ale do rzeczy, dlaczego ten Putin jest tak lubiany? No więc Putin może być takim symbolem takiej polityki chłodnej, także do pewnego stopnia jest to polityk w starym wydaniu, taki późno XIX-wieczny. Mikke ma rację, że on jest w dużym stopniu prawicowy, trzyma z cerkwią, trzyma z konserwatystami, a jednocześnie nie przekreśla zupełnie dokonań, jeśli tak można w ogóle powiedzieć, bo to jest strasznie naciągane, Związku Radzieckiego w polityce międzynarodowej, że tam niby pokonał faszyzm, wyzwolił tam, znaczy właściwie co z tego, prawda? Tak. No ale faktem jest, że Janusz Korwin Mikke ma słabość do polityków chłodnych, do polityków nieemocjonujących się i do pewnego stopnia ja mogę tą fascynację zrozumieć. Na przykład kiedy była kwestia uzgadniania tego i czy NATO ma zbudować kolejne rakiety obronne, kinetyczne, osłonowe, postawić je w Europie Środkowo-Wschodniej, no to Putin powiedział, że one działają w efekcie tak samo jak zaczepne, dlatego że przechwytując część jego rakiet, mogą spowodować przechylenie przewagi strategicznej na swoją stronę, państwa NATO. I dlatego on będzie mógł się zbudować więcej rakiet zaczepnych służących do ataku. No i w tym momencie rzeczywiście on rozemocjonowanym ludziom z NATO ładnie tłumaczył, którzy by chcieli po prostu, że Rosja się trochę słuchała i współpracowała, dosyć ładnie tłumaczył łopatologicznie i bezemocjonalnie, na czym polega tu problem. I rzeczywiście Putin jest w tym dobry. Natomiast no, w czym Putin nie jest dobry, no to w tym, że no, atakuje Ukrainę, atakuje Gruzję, atakuje różne inne sprawy, <laughs> miesza się do wyborów w różnych państwach i tak dalej, chociaż akurat w te najsłynniejsze przypadki, czyli w Stanach Zjednoczonych zwłaszcza, to prawdopodobnie tylko zagrywka wyborcza, a nie, że rzeczywiście w nie ingerował. Nie odważyłby się, bo to zbyt trudna sprawa ingerować akurat w amerykańskie. To jest jedyne państwo, które jest w stanie Rosję zmniejszyć z powierzchni ziemi, w końcu USA. W każdym razie Putin jawi się jako taki polityk spokojny, który chce, żeby był spokój i tak dalej. Znaczy, Mikke nigdy nie mówi na przykład o polityce prasowej Władimira Putina, no dlatego, że musiałby przyznać, że tam jest po prostu cenzura już nawet nie reaktywna, tylko prewencyjna. Trzeba najpierw taki redaktor na przykład komisariatu to musi po prostu pójść do Putina i najpierw, jak jest kontrowersyjny temat, najpierw zaklepać ten temat, czy ten temat w ogóle może być klepnięty przez Kreml, czy on w ogóle akceptowalny. Także mamy cenzurę w pełnym wydaniu, nie tylko reaktywną, ale prewencyjną wręcz. Także o tym nigdy Mikke nie mówi. I co by było, gdyby poglądy Mikkego zostały wyeliminowane z gazet? A mogłyby być, dlatego że Putin mimo wszystko, mimo że w Rosji jest podatek liniowy, to generalnie nie hołduje jakoś państwu minimum, czyli temu libertariańskiemu, mikkowskiemu wyobrażeniu o tym, jak państwo powinno wyglądać. Poza tym Putin rzeczywiście, Mikke marzy o państwach, których najważniejsze jest nie życie ludzkie, litowanie się nad nim, tylko o zasady. Zapomina o dwóch rzeczach. Zapomina o tym, że to wszystko można zrozumieć. Zapomina jednak o tym, że na przykład dobre prawo, czyli prawo, gdzie zasady są ważniejsze niż chęć współczucia na przykład dla winnego oskarżonego, który okazuje się być winnym przestępcą, rzeczywiście prawo jest ważniejsze. A dlaczego prawo jest ważniejsze? Dla ludzi też. Dla dobra ludzi. Gdybyśmy przyjęli, że taką można tą zasadę naginać, to by właśnie zostali skrzywdzeni ludzie. Także w ostatecznym rozrachunku nie ma konfliktu między dobrymi zasadami i prawami człowieka. A Mikke wmawia nam, że taki konflikt jest.
No, więc takiego konfliktu za bardzo raczej nie ma. Oczywiście rozhistoryzowana opinia, poszerzanie praw człowieka do maksimum, poszerzanie i tak jak robią socjaliści o jakieś przywileje ekonomiczne jest oczywiście błędem, jest naciągactwem nieprawdopodobnym politycznym, ale to nie oznacza, że jest jakaś sprzeczność między polityką zasad, dobrych zasad, a prawami człowieka. Nie ma takiej. Natomiast jest oczywiście sprzeczność, taki wybieg, jaki Mikke robi, pozwala mu bardziej Putina chwalić. Natomiast Putin też łamie zasady, bo na przykład przyjął do siebie Snowdena, czego się generalnie tego nie robi. Tak? Bo niby jest skończona zimna wojna, a tutaj bierze człowieka, który jest poszukiwany przez Stany Zjednoczone, człowiek, który wyrządził wielkie krzywdy obronności Stanów Zjednoczonych. Niezależnie od motywów jego działania, jest to działanie głupie. Dlatego jeszcze głupszym jest działaniem Putina właśnie. Także nie jest to za bardzo człowiek przestrzegający zasad, nawet tych, które sam właściwie ustanowił, mówiąc, że zimna wojna się skończyła. Także mamy tu do czynienia z takim raczej do tego stopnia znużeniem Unią Europejską i tym przeintelektualizowaniem wszystkiego, przebiurokratyzowaniem wszystkiego, że Mikke po prostu jak nastoletnia pannica zakochał się panu Władimirze Putinie i to właściwie byłoby tyle. Dziwne, że nie popiera do tego stopnia na przykład Trumpa. Trump, który łączy w sobie politykę zasad, politykę jasną, politykę bezemocjonalną i jednocześnie jednak mimo wszystko z zachodnimi prawami człowieka jako lider wolnego świata, także Stany Zjednoczone. Także jakoś nie. Także te głosy, że Janusz Korwin Mikke może być rosyjskim agentem, są jeszcze bardziej uprawdopodobnione. Osobiście tak nie uważam nawet, że on jest, ale wygląda to tak, jakby było, bo tak się zakochał w panu Putinie. Także zdarza się nawet tym bezemocjonalnym, emocjonalnym podejście do polityki.